Obok mnie Iza Błajda, której myślę, że kibicom Polonii przedstawiać nie trzeba.
Dziękuję bardzo.
Sześć, sześć sezonów w Polonii w samej chyba... No, sześć. W samej, w samej pierwszej lidze chyba ponad tysiąc sto minut.
No to dużo.
W barwach Polonii. No, się, się troszkę, się troszkę uzbierało.
<laughs> Troszkę się nazbierało.
A Polonii się uzbierało troszkę zwycięstw, bo to dzisiaj było setne od, od momentu wznowienia sekcji w dwa tysiące jedenastym roku. Celebra była fajna, tak myślę, po, po meczu.
Tak, tak, dostaliśmy ciastka, więc <laughs> cieszymy się.
<laughs> A, po, a wrażenia z samego meczu, jeśli, jeśli chodzi z twojej perspektywy? Z K K S Olsztyn.
Dobrze, że jest setne zwycięstwo, <laughs> tak, bo początek jakby meczu tak nie zapowiadał do końca, bo było bardzo nerwowo.
Mhm.
W ogóle pierwsza połowa była nerwowa jakby i ustalmy była po prostu brzydka. Natomiast ten nami trochę potrząsnął w szatni i się ogarnęłyśmy w drugiej części meczu, ale to jeszcze nie było to, co chcemy jakby pokazać, tak?
Mhm.
No, także będzie, będzie lepiej. <laughs> Będzie lepiej. Dobrze, że ten mecz jest wygrany zgodnie z planem, tak? Miał być wygrany trochę, trochę bardziej, <laughs> miał być wyższy wynik.
Mhm.
Natomiast jest, jest tak jest i jest, cieszmy się ze zwycięstwa, tak? <laughs>
O, no jak najbardziej, jak najbardziej wszyscy się, wszyscy się cieszymy. E, tych zwycięstw, tak jak, tak jak wspomniałyśmy przed chwilą, już, już, już jest sporo na, na koncie Polonii. Wiele z nich było też twoim udziałem. Czy wspominasz, nie wiem, jakoś wyjątkowo ciepło któryś z nich?
Och, to jest ten słynny mecz w Płocku to <laughs> z zeszłego roku i to, to jest cały czas jakby e, chyba najfajniejszy mecz, jaki zagrałyśmy. To wtedy była taka drużyna zgrana i to był naprawdę super, super dzień, w ogóle super wyjazd. Ale jeszcze oczywiście z finałów z Poznaniem to też, o Jezu, <laughs> do tej pory ręce drżą.
Mhm.
<laughs> I tak, to są chyba dwa takie mecze, które rzeczywiście zapadną w mojej, no, no zostaną na zawsze ze mną, bez dwóch zdań.
Mhm.
No, były super, były nerwowe, ale takie fajnie nerwowe, tak? I tam do, do końca, bo nie było wiadomo, czy tam się uda to dociągnąć, czy nie.
Okej. Jasne.
I była w tym wszystkim drużyna, taka atmosfera, także zdecydowanie te dwa mecze, no.
Ja pamiętam, że Ola Kaja to co prawda nie, nie było w nagrywanym wywiadzie, ale wspomniała po, pod koniec zeszłego sezonu, jak ją zapytałam, który z meczów z ubiegłego sezonu chciałaby rozegrać jeszcze raz, to powiedziała właśnie, że ten w Płocku, bo byłyście drużyną i że to były fajne emocje i że chciałaby je powtórzyć.
Tak, tak, ja dokładnie tak samo uważam generalnie. No to było coś no super, było takie wsparcie jakby siebie nawzajem, bo tam chyba coś można mieć fauli, jakieś zmiany, ktoś tam w ogóle mecz, w którym chyba trzy cztery zawodniczki miały powyżej dziesięciu punktów jakby, tak, więc jakby widać w tym wszystkim, że wszystkie grały, tak, jakby każda dała coś z siebie, a nie, że jedna dziewczyna pociągnęła jakby cały, cały mecz, tylko właśnie wszystkie w tym byłyśmy.
Mhm. Mhm.
I dlatego chyba tak każdy go dobrze wspomina po prostu, no bo najzwyczajniej w świecie, tak jak mówię, kolejny raz była w tym drużyna i to jest takie kluczowe.
Mhm. Okej. A czy wiesz, kto w przekroju historii tej od dwa tysiące jedenastego roku, która koszykarka Polonii ma najwięcej meczów pierwszoligowych na koncie?
Yy... Hmm.
Ja pewnie jestem w czołówce, bo <laughs> tutaj dość długo gram, albo Kura, Iwona Gabryszewska.
Jest, jesteś w ścisłej czołówce, bo jeśli chodzi o pierwszoligowe, to jesteś zdecydowaną liderką, bo masz ich, oj, doliczając dzisiejszy, to sześćdziesiąt jeden.
Właśnie. O, to, to, to dużo, dużo. Zasiedziałam się tutaj, stwierdzam. <laughs>
O, to zabrzmiało, zabrzmiało jakbyś miała ochotę coś zmienić.
Nie, nie, absolutnie, jest to bardzo dobrze, tak. No, wspaniały klub, jakby nie ma co się oszukiwać, tak jest, jest super. Cudowni kibice, tak, nawet dzisiaj, no kto daje ciastka po, <laughs> po meczu? No naprawdę bardzo fajnie, dziękujemy, tak, to jest coś rewelacyjnego.
<laughs> Wariaci z Polonii. My się też bardzo cieszymy, że tutaj jesteś. Jeszcze wybiegając troszkę w przyszłość. Przed wami mecze z rezerwami Gdyni. Tak naprawdę też mecz z Monpolem i z U W to wcale nie muszą być łatwe mecze, bo, bo wydaje się, że A Z S U W z, z biegiem rozgrywek zaczęło zdecydowanie złapało lepszą chemię zespołowo, także Monpol wczoraj sprawił pewną niespodziankę, bo pokonał właśnie drugi zespół Arki. Jakie jest wasze nastawienie, czy jak, jak z twojej perspektywy przed tymi meczami?
Cel jest taki, jak to mówi trener, żeby wygrać ligę i o to walczymy. Natomiast rzeczywiście wczoraj te mecze się potoczyły trochę inaczej niż przewidywaliśmy.
Okej.
Jeśli chodzi o Gdynię, to jest jedna wielka niewiadoma, ponieważ jakby nigdy nie wiemy, z kim będziemy do końca grać, tak?
Mhm.
Bo tam oni bardzo rotują tym składem, wrzucają dziewczyny z, pierwszej, z ekstraklasy, tak? Do pierwszej ligi, więc jakby to jest wielka niespodzianka, z kim się spotkamy w, w niedzielę za tydzień.
Mhm.
No ale mecz z nimi u nas był bardzo na styku, tak?
To prawda.
Więc mam nadzieję, że wyciągniemy wnioski i po prostu to wygramy. Jeśli chodzi o inne mecze, no to Płock jakby no już w pierwszej części sezonu pokazał, że potrafi tam nawrzucać dużo punktów i, i pociągnąć ten, tą grę, także ja uważam, że żaden z tych meczy nie będzie na pstryknięcie palcem, że po prostu przyjdziemy i wygramy, tylko w każdym razie trzeba dać z siebie wszystko i po prostu go wywalczyć i wygrać najzwyczajniej w świecie.
Jasne.
Natomiast jeśli chodzi o U W, to tak, e, trener Gordon słynie z tego, że on <laughs> scala bardzo drużyny w trakcie ligi, tak, e, do, dokładnie, dokładnie, ma materiał i po prostu e, robi z tego dobrą robotę.
Potrafi klocki poskładać, mówiąc kolokwialnie.
E, więc to też nie będzie jakby e, prosty mecz. No, z U W nigdy nam się nie grało prosto, <laughs> tak, także jesteśmy na to gotowe. E, udało się, wygra- udało, wygrałyśmy po prostu w pierwszej części sezonu.
Jasne.
Więc teraz planujemy to powtórzyć, tak? Pewnie będzie, będzie trudniej, bo jakby one są bardziej zgrane, ale my też jesteśmy bardziej zgrane, tak? I też jest taki moment teraz, w którym jesteśmy trochę bardziej zmęczone, jakby trener o tym też wspominał w szatni, że będzie nam się dzisiaj ciężej grało, że potem już będzie, powinno być z czasem lżej, bo te treningi będą też już trochę lżejsze.
Mhm.
Jakby cel cały czas jest taki, jest taki, żebyśmy miały tą wzwyżkę formy na play-offy, tak? Więc liczymy na to, że z każdym tygodniem będzie coraz lepiej, treningi mają być trochę lżejsze, więc po prostu no, powinnyśmy być coraz lepiej przygotowane i powinno to coraz lepiej wyglądać.
Mhm.
<laughs>
Możemy zacytować Klaudię Sosnowską, myślę, z rozmowy sprzed chwilą, która powiedziała, idziemy po swoje. Zgadzasz się?
Dokładnie tak, idziemy po swoje, bez dwóch zdań. Powiedziałam cel na początku, o to walczymy.
Super, bardzo dziękuję za rozmowę. Wszystkiego dobrego, dam buziaka. <laughs>
Biorę od razu. <laughs>
I jeszcze chcemy, tak,
Ja też chciałam podziękować bardzo w imieniu drużyny za no super, zrobiliście nam bardzo miłą niespodziankę, tak, setne zwycięstwo. I super prezenty, w ogóle super atmosfera na sali, tak, jesteście wspaniali. <laughs> Naprawdę, jeszcze raz bardzo dziękuję.
bardzo nam miło dziękujemy za, za te słowa dla, dla takich super dziewczyn jak, jak ty i, i wszystkie polonistki, które się przewinęły tak naprawdę od tego dwa tysiące jedenastego roku. Warto, warto tu być, poświęcać swój czas i serducho angażować, żeby was wspierać. A przy okazji jeszcze też chcemy podziękować miastu stołecznemu Warszawa za współfinansowanie przygotowania i udziału koszykarek S K K Polonia Warszawa w rozgrywkach pierwszoligowych.
Tak, dziękujemy bardzo.